Z Ewangelii według świętego Marka. Zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo nie widzieli. Tajemnica przemienienia na górze Tabor także tego nas dzisiaj uczy, by cały swój wzrok skoncentrować na Jezusie. Widzimy Jego piękne oblicze, oblicze prześwietlone, oblicze przemienione i uczymy się, że tak naprawdę to Jego twarz jest najważniejsza w naszym życiu i że w Jego twarzy odnajdziemy twarze wszystkich, których kochamy, wszystkich ludzi całego świata i całej historii. I bardzo dobrze jest zapatrzeć się w tą twarz, tak jakby nikogo więcej nie było, bo to nigdy nie oznacza egoizmu, nigdy nie oznacza fanatyzmu, to zawsze oznacza otwarcie serca na tych wszystkich, którzy są wokół. Nikogo więcej nie widzieli, bo zobaczyli Jezusa, On im wystarczył, a potem zapragnęli tego Jezusa ogłosić dosłownie każdemu na całej ziemi. Do zobaczenia jutro.